Chciałbym Ci pokazać zasilacz warsztatowy firmy Nankadf. Jest to bliźniaczy zasilacz takiej marki jak Wanptek. Tak samo wygląda. Jak kupowałem na AliExpress, to zaproponowali mi ten zasilacz, ponieważ powiedzieli, że nie mają y, tamtej marki. Powiedzieli, że jest taki sam. No i faktycznie wydaje się taki sam. Działa podobnie. Tu możemy sobie kręcąc zwiększać napięcie. Prawda? No. Niestety zasilacz tak hałasuje, tak jak teraz słychać. Ten wiatrak. To jest, uważam, jego taka wada tego zasilacza, że on coś jakiś czas się włącza. Ten wiatrak, niestety ten wiatrak jest hałaśliwy. To więc tutaj możemy sobie, możemy ten, to pokrętło sobie nacisnąć. Wtedy możemy sobie kręcić wtedy daną jednostką, tak jak widać. No niestety zasilacz nie jest zbyt dokładny, jeżeli chodzi o napięcia. Tak jak sprawdzałem, na setkach voltów się myli po prostu o jedną setną. To akurat mam podłączony laptop do zasilacza poprzez taką przejściówkę. Tak jak widać, taka przejścióweczka. Dalej to jest połączone w ten sposób i sobie ładuję laptopa. Po podłączeniu telefonu się pokazuje pięć woltów, ale jak się, ma się szybkie ładowanie, to wtedy to przechodzi na dziewięć woltów. Połączyłem telefon teraz, widać dziewięć woltów, piętnaście watów. Ładuję teraz. Tym pokrętłem zmieniamy sobie ampery. Maksymalnie w tym zasilaczu jest trzy i dwie dziesiąte ampera. Wszystko jedno, jakie ustawimy napięcie. Ten akurat <clears throat> jest, to jest model, który ma sto dwadzieścia woltów i właśnie trzy ampery.
Akurat nie będę zmieniał na wysokie napięcie, bo ten zasilacz tutaj, on maksymalnie akceptuje dziewięćdziesiąt sześć woltów. Zasilacz nie jest duży. Tu jest jego nazwa dokładnie. Dostajemy instru-, instrukcję, jak kupujemy. Po angielsku, po niemiecku, po francusku, po chińsku. O, tutaj jeszcze słychać, jak on pracuje. Jakiś czas tak się niestety włącza i wyłącza się. Spróbuję coś z tym zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda.